Witam Państwa, Tomasz Wilk! Witam ze studia w telewizji Wielowieś. Zaczniemy to od krótkiego żartu. Wchodzi kogut do łazienki, a tam zakręcone kurki. <laughs> Witamy wszystkich miłośników, oglądaczy i słuchaczy. Dziś będziemy oglądać i śledzić postępy na skoczni Szału nie ma K pięć, która jest wzniesiona w Wielowsi. Dzisiaj z nami pan Fryderyk. A witam serdecznie widzów. Pan Fryderyk jest znanym wielbicielem sportu oraz zawodowo poetą. Ach, dość o mnie, no, bo się zarumienię. Proszę kontynuować. Panie Fryderyku, czego pan oczekuje od dzisiejszego konkursu? No to są młodzi zawodnicy, przede wszystkim liczę na sportową rywalizację, na, może nie na najwyższym poziomie, ale na pewno na przyzwoitym, a także na grę fair play. No liczę, że konkurs przebiegnie sprawnie. Panie Fryderyku, czy zdradzi nam pan, w kim pan upatruje dziś zwycięstwo? No to głównie młodzi zawodnicy, tacy zawodnicy jak Artur Śniegocki czy Dariusz Przerwa, na pewno są zawodnikami, w których można upatrywać potencjalnego zwycięzcę. Dziękuję panu Fryderykowi. Tymczasem przenosimy się na skocznię Szału Nie ma.
Zapraszamy na kwalifikacje na skocznię Szału nie ma K pięć we Wielowsi.
Witam serdecznie. Liczymy na dobry konkurs. Już od razu wiadomo, że wszyscy zawodnicy, którzy wystąpią w kwalifikacjach, przejdą do pierwszej serii. Oczywiście, jeżeli będą w stanie.
O, Darek Przerwa. Całkiem przyzwoita odległość.
A teraz japoński skoczek Hiroki Maja- Mayakashi. Ojej, ależ upadek. Zobaczymy, czy się podniesie.
Artur Dydek, młody, utalentowany zawodnik.
O, i całkiem niezły skok.
Skacze Jakub Goździk.
Teraz na rozbiegu Artur Śniegocki. Trudno nazwać to skokiem narciarskim, na pewno bardzo charakterystyczny. No i zakończyliśmy kwalifikacje. Niestety z powodu odniesionych kontuzji Artur Śniegocki, nasz japoński przyjaciel o trudnym nazwisku, nie wystąpią w konkursie.
W tabelce startowej Dariusz Przerwa. Leci, leci. Pięknie wylądował, Telemark był bliski.
A teraz pora na Artura Dydka. Już mknie po rozbiegu, wybił się. O, ładny skok, ładny. No ty też nie najgorszy.
Jakub Goździk dostał pozwolenie od trenera i leci. Bardzo dobry skok, bardzo dobre lądowanie. Tak, właśnie tego spodziewaliśmy się po Jakubie.
Proszę Państwa, a więc rozpoczynamy drugą serię. Na belce startowej Dariusz Przerwa. Zapewne po tym skoku obejmie prowadzenie. No to jest pewne, ponieważ startuje jako pierwszy. Świetny skok! Brawo dla Dariusza.
A teraz czekamy na odpowiedź Artura Dydka. O, dobry skok, zobaczymy jak z notami. Powtórka. Ex aequo zajmuje pierwsze miejsce z Dariuszem Przerwą.
Proszę Państwa, niestety musimy zakończyć już nasz, nasz konkurs i zakończymy to skokiem Jakuba Goździka. Leci. Pięknie! Wylądował w stylu, w stylu chadziańskim, ale dał radę.
No, zobaczymy jak z notami u tego zawodnika i punktami za wiatr. Wszyscy skoczkowie są ex aequo na pierwszym miejscu. A tem kończy, zatem kończymy konkurs.
Witamy po konkursie w studiu. Panie Fryderyku, jak wrażenia? Jak emocje? No. Teraz już opadły, ale były po prostu, były wielkie podczas konkursu. Konkurs przybrał niespodziewany obrót. Trzech zawodników na pierwszym stopniu podium to nie zdarza się często. No niestety szkoda, że nasz japoński zawodnik mniej więcej, a także Artur Śniegocki doznali urazu, lecz jak się dowiedziałem, są to urazy niegroźne. No ale emocji nie brakowało podczas konkursu. Dziękujemy, panie Fryderyku, dziękujemy również naszym widzom. Zapraszamy na nasze następne programy. Dziękujemy.
Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. Czy są pieniądze, czy nie? Lecę, bo wolność to zew. Lecę, bo wciąż kocham ciebie. Kocham cię.